W ogóle co, co się dzieje w moim ciele teraz?
Na moim oku?
Gorzej jakbym się zakochał, gorzej jakbym pierwszego wejrzenia, nie wiadomo co.
Aż mam biało.
Serce mi bucha, bije, a człowiek trzeźwy. To jest lep- najlepsze. Przygotujcie się.
Dla szybsze pozdrowienia dla pantoflarza Łukasza od całej gildii Dasz prosimy cię Wiktoria daj mi pograć w Minecraft trzy złote.
sześć tysięcy ludzi, witam was serdecznie. Po wielu próbach w ciągu trzech dni zablokowali nam trzy kanały. Donate na chwilę wyłączymy.
Paweł raz się nogi krzywa cieszy na samą myśl, że na tym smutnym jak pizda YouTubie jest taka.
Słuchajcie, donate na chwilę wyłączę. To nie jest najważniejsze teraz. Najważniejsze jest to, że możemy w końcu dla was włączyć streama. Od półtora roku śledziliśmy YouTube. Wszystko powoli upadało. Ludzie się bali streamować, ludzie się bali pić, ludzie się bali, nie wiem, wszystkiego. Niektórzy, jak powiedzieli, z nami umarł YouTube, my wrócimy, staramy się wracać. No YouTube nam przeszkadza, ale może gdy dostrzegą w nas te osoby, które widzicie wy, to może sami będą oglądać, któż to wie. Mamy wielkie wsparcie u niektórych youtuberów, nie będę mówił, kto jest za nami, kto nie. Nie będę mówił, kto nas odwiedzał, na pewno widzowie. Kochamy was bardzo. Po półtora roku zaczynamy pierwszego streama. Nie mam żadnej mowy przygotowanej. Myślałem, że będę dużo wam mówił na początek, ale myślę, że najważniejsze rzeczy powiedziałem.
Samo przyjdzie.
Więc zaczynamy nasze Audio Jungle. Wiele się u nas stało, słuchajcie. Bardzo dużo się stało. Złego, dobrego, dobrego nic w sumie. Dobrego to, że w końcu możemy dla was streama włączyć. Zaczynamy.
To się tak
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Jaca jak zawsze nie ogarnia, nie wiem co się dzieje, Jaca to jest, nie?
Co?
Jaca? To...
Fotel mi rozwaliła.
Dziura?
A co?
Padłeś? Padłeś.
Siema, siema. O kurczę, utyłem trochę, na to nie patrzcie, bo to wiadomo, kwarantanna i nóżka złamana była, to człowiek no niestety nie ćwiczył. No co, no witajcie, siema, no od prawej Jaca, kto zna Jacę jedynka na czacie po prostu, słuchajcie. Witajcie serdecznie, dobra, no to powoli zaczynamy. Ale ja tego programu od nagrywania tyle czasu nie używałem. Wszystko mi w ogóle teraz się skasowało, link od donate'ów, wszystko, teraz muszę wszystko poszukać. Czy pamiętacie Jacę? Czy pamiętacie Jacę? Jacę pamiętacie? Od prawej jest pani Margaret. Czy pamiętacie panią Margaret?
Jest! Pozdro.
E, ciekawostka taka. Komputer, który obsługuje dzisiejszego streama. Witamy osiem tysięcy ludzi. Jest to komputer z działki. Ja ten filmik ostatnio oglądałem, który y, ten komputer niestety został skopany przez osobę, która od trzech lat wysysała ze mnie życie.
Komputer.
Niestety, no, oso- ta osoba była ważniejsza nieraz niż streamy i to był największy błąd w moim życiu. No trzeba ten błąd naprawić, tak? Mamy szansę. Jesteśmy tutaj z wami. Po prawej dwójeczki dla Margaret. Słuchajcie, przywitajcie panią Gosię. Komunikaty. Wszystko mi się tutaj zawiesiło w ogóle. Ale ten komputer przeżył od działki, słuchajcie, wszystkiego. osiem i pół tysiąca ludzi na kanale Rodzina L G B T. Thompson pięćdziesiąt złotych wleciało, ale ja dawno tego programu nie obsługiwałem. No i jest e, osoba pechowa, tak się nazywam. Bardzo dużo wam mam do powiedzenia, między innymi o...
Mm.
<clears throat> Już mam głosu, nie gadałem tyle czasu. Trzeba się napić. Serduszka i wasze zdrowie, normalnie wjeżdżamy.
<laughs>
<laughs> Kurde, ko Kubuś ostatnio jest taki mocny, że trzeba po prostu, wiecie. Kubusia trzeba popijać. Tu, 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 tu. Elegancko, taka muzyczka chill out trochę.
No jak ty? Przynieś szklanki do napoju.
A ile wy macie lat, że chcecie pić?
Zgadnij kto, kocham cię Natalia Dominiko E dwa złote i siedemdziesiąt jeden groszy.
<laughs> Kociołek, tak.
Bardzo wam dziękuję. Zgadnij kto. Ja jeszcze napiszę do administratora donate'ów, aby donate'y, które wpadły ostatnio, yy, powtórzył.
Love.
Ej, możesz powtórzyć ostatnie donate ludzi, w tym ostatnie sześć.
Co nie chodzi?
Ostatnie sześć.
<laughs>
dziewięć kal widzów. No to co? Napijmy się za wasze zdrowie. Życzę wam, słuchajcie, dużo szczęścia, naprawdę to, co się teraz dzieje. Wiem, że niektórzy z was mają bardzo ciężko. No my, my co, nie ma co o nas gadać, tak? Ja miałem iść do pracy, mnie do roboty nie chcą zatrudnić.
Dominika z Żunia pozdrawiam Marię, w końcu wróciliście, goha goha trzy
Czajcie to? Mama wiadomo. Jacek?
Co Jacek, wiecie co?
Złote dwa złote i pięćdziesiąt pięć groszy.
Jacek chciał pojechać e, za granicę e, do roboty, zarobić dla nas, na życie i tak dalej. Pojechał, pieniędzy nie dostał, słuchajcie, był jeszcze czternaście dni na kwarantannie.
Hej, hej, hej! Baker! Ja ciągle szanuję Bakera, gdyby bił za donata, żygałbym jak bonus.
Boże.
Baker!
Co?
Olla siema, co tu się odkurwia cztery złote i sześćdziesiąt pięć groszy.
Boże.
Co to było?
A to ten, jo? Wiecie kto to ten na by?
Aha.
Towarzysz Gocha Bal Gocha Gocha trzy złote Gocha jajko Gocha okno.
Brak słów dla tych, dla tych ludzi.
Oczywiste żarty, spoko ze wróciliście, jesteśmy z wami, pozdro od towarzysza, pozdrawiam patologiczną kinematografię, wszystkich widzów,
Towarzysz. Gdzie tam patologiczną?
My już jesteśmy awansowani dalej, wyżej.
brawo rodzina Magical jeden złoty i sześćdziesiąt osiem groszy.
My teraz jesteśmy ponad, nie wiem, coś nowego wymyślimy.
Ja. <laughs>
<laughs> Nie, bo jakaś kaszlnąłem, już piszą, że tego, tego mam, nie? A wie, nie wiem, ja tam nie wypowiadam się już. Raz się wypowiedziałem, półtora roku mnie zamknęli.
Gocha K U R W J C Was Gocha to K U R W i szmata ty jebany tuczniku będziesz
Nie wyzywaj, człowieku!
Ja.
zgłoszony C H U J ci na matkę ty tempaku usiadł na butle od Vanisha.
Gdyby... Pan, nie mogę przełączyć, no.
Nagraj jak srasz na klat.
To później takie rzeczy, za kilkadziesiąt lat, jak będę starym dziadkiem, wiesz?
Ja. Ja, jak tak
Thompson witamy ponownie pozdro Gocha czterdzieści osiem złotych i trzydzieści groszy.
Thank you.
Dziękujemy, Thompson. Yy, mama, zapiszesz? Thompson?
Ty, o!
Bo ja mokre pachy, wiesz, i będzie trochę to widać.
<laughs>
Thompson.
Moja ściana!
Spokojnie.
Michal.Matysik nareszcie pozdrawiamy z Nowakiem witam dwa złote i siedemdziesiąt jeden groszy.
Thompson. Z wielkich, zdrukowanych. Pozdrowienia. Dobra, ja się napiję. Nie wiem, co miałem powiedzieć.
Jaca będzie malował, prawa jest.
Nie wiem, co miałem powiedzieć. Dobra, muzyka. Do hymnu, widzowie, do hymnu! Wracamy! Wiele ludzi czekało na nasz powrót.
Technikum Technologii Cyfrowych Daniel powiedz proszę Misiewicz ty stara au Misiewicz ty stara au Misiewicz ty stara au Misiewicz ty stara au Misiewicz.
Nie, nie obrażamy, nie obrażamy, słyszysz, technikum? Słuchajcie, o dwudziestej e, chciałbym wam zaprezentować piosenkę.
Gocha nie ma cycków i pizdę mama.
Posłuchajcie, ocencie od zera do dziesięciu, bądźcie szczerzy. Nie piszcie do mnie, ludzie, na tym Facebooku teraz. Dwa lata na słuchawce, po pracy grałem w Tibie. Nikt się nie spodziewał, że rekord Polski pobije. Teraz otwarte oczy, dopiero więcej widzę. Do czego zdolni ludzie, kto jest ze mną, a kto widzę. Tylko widzę. Byli, gdy byłem na dole, streamy z alkoholem, presja. Wszystko robiłem dla ludzi, szukając swojego miejsca. Byłem zwykłym graczem, nie myślałem, co się stanie. Ogląda pół Polski, albo kocha, albo robi dramę.
Chciałem być w porządku i pojawić się na
Chciałem zmierzyć się z wrogiem, a nie robić na tym kasę, tym największym wrogiem. I dlatego wszedłem w klatkę, Polska przed monitorami, też widziałeś mój wypadek i właśnie z powodu zdrowia z całych sił. Ale dyskutować z prawem tacy jak ja tu nie mogą, powinęli mnie za kraty z połamaną nogą. I walnęliście me, że przeszedłem rehabilitację, nic takiego nie pamiętam, zabrali na zdrowie szansę.
A, aż mi serce bardzo szybko zaczęło bić. O, słuchajcie, to jest takie coś, naprawdę, to było robione przez godzinę, dwie, pisany na miejscu tekst. Takiego serduszka, z całych sił odroczyć sprawę. Chyba donaty lecą grube, lecą donaty co chwilę. Ale aż mi gorąco jest.
No to ci mówię, ty.
Facebooka muszę wyłączyć.
Duszno.
Jak, jak oceniacie? Jak oceniacie? W miarę.
Lajka dana, zrobiliście mi prezent na urodziny tym streamem.